Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znowu jestem z Gabi. Cześć Gabi. Moi drodzy, sytuacja następująca. Mocny uchwyt, mocne złapanie z takim aż odepchnięciem, moi drodzy. Najlepszym sposobem jest obrona łokciami. Dlaczego? Moi drodzy, kobieta zazwyczaj jest niższa od mężczyzny. No tak jest niestety. Oczywiście zazwyczaj znam wiele kobiet, które jest wyższych ode mnie, ale zazwyczaj kobiety są niższe. I co to oznacza, że są niższe? Jeżeli kobieta jest niższa, to wiadomo, że jej zasięg rąk jest krótszy. Moi drodzy, tak to jest, że człowiek wpisany w koło jest dokładnie po tym okręgu wpisany, czyli rozpiętość ramion równa się wysokości. Mistrz Grzegorz uczy i bawi. Moi drodzy, więc jeżeli ja jestem wyższy, złapię Gabi, to uderzanie ręką w twarz na przykład, popatrzcie, o, no nie da wiele, nie da wiele, no może byś mnie dotknęła, tak, ale popatrzcie, tu się nic nie stanie, natomiast ja mogę uderzyć. Także najlepszym rozwiązaniem byłoby najpierw pozbyć się tej ręki. Moi drodzy, pozbyć się tej ręki można na kilka sposobów. Można by było zerwać chwyt, ale zakładam, że kobieta nie ma na tyle siły, żeby zerwać chwyt, więc, moi drodzy, idzie łokieć na rękę, żeby ją osłabić i zgiąć w łokciu. Spójrzcie, zgiąć. Teraz idzie drugi łokieć, który powoduje, że ta ręka odpada. Idzie trzeci łokieć na twarz i, moi drodzy, kopnięcie mawashi geri na głowę, czy też na nogi jest już tylko wykonaniem wyroku. Moi drodzy, czyli może to ja pokażę teraz, będę się bronił. Spójrzcie, pierwszy łokieć idzie po to, żeby zgiąć rękę i wychwiać napastnika z równowagi. Drugi łokieć idzie, żeby zerwać rękę. Trzeci łokieć idzie po to, żeby dokończyć sprawę. Możliwości tu jest wiele, można wejść takim klinem tu i uderzyć, nie bój się Gabi, ale też można kopnąć na głowę, można kopnąć tu, można kopnąć w krocze, choć w tym przypadku nie byłoby tu zamierzonego celu. Także moi drodzy, spójrzcie, jest złapanie, od razu uderzam. Czyli moi drodzy, jeżeli poczujesz, że coś tu się dzieje, nie staraj się oporować, czyli nie staraj się, o, tu, no, zakładam, że w tym momencie Gabi jest silniejsza ode mnie, więc nie mam szans. Więc co robię? Ustępuję raz, ustępuję drugi raz, moi drodzy, trzeci raz, może sobie trzymać. Kopię i łamię łokieć. Także moi drodzy, tak to wygląda. Drogie panie, jak zwykle, lajka dla Gabi, udostępnić, Drogie panie, jak zwykle, lajka dla Gabi, udostępnić, Drogie panie, jak zwykle, lajka dla Gabi, udostępniajcie na swoim kanale, ponieważ zależy nam na tym, aby panie były bezpieczne. Dzięki Gabi, do zobaczenia.